Dzieciarnia z Baśką na basenie. A ja sobie wziąłem rower i objeżdżam tutaj okolice. Wszędzie mury, oliwki, szlabany, tutaj jakaś stróżówka, Valamar Staff. Okay. Czyli to wszystko sieć Valamar. Ciekawe, gdzie tutaj wyjadę. Nie mam pojęcia. Tak czy siak, już myślałem, że wyjeżdżając z kampingu można się tylko powłóczyć gdzieś rowerem. Eee, no wjeżdżając do miasta, ale gdzieś ulicami, chodnikami, tam sporo zakazów. I byłem trochę zawiedziony, ale tutaj idąc trochę dalej, no wiadomo, ten rower trzeba przenieść kawałek, ale o, można sobie na takie uliczki wyjechać i jest całkiem spoko. Pojęcia nie mam, dokąd one prowadzą. Zobaczcie tutaj, jakie są mury ustawiane. Te mury, jak się przyjrzycie, one, jeśli to są takie jak na Sycylii, to, to nie mają żadnej zaprawy między sobą, ale chyba, chyba jednak mają tutaj. Podobno na Sycylii te mury teraz wracają do łask. Murki. Ło, co tam się działo? Ciekawe, co tutaj było. Coś dużego. I tu chyba koniec. Nie wiem, co tutaj dalej się dzieje. Chyba nie będę wjeżdżał. Jakieś hale tutaj stoją. A tutaj chyba, wow, miejscóweczka na dziko. I to całkiem świetno, powiedziałbym. Mi się wydaje. Więc jeśli ktoś szuka, to można tutaj. Widać, kampery stoją.
Niestety nie ma siłowni takiej outdoorowej na terenie yy, Ježevac. Chyba się to tak wymawia. Tego kampingu. No ale i tak polecamy. Stąd sobie przyjechałem. Tutaj w stronę miasta jadę. Jakieś nowsze tutaj budynki stoją. Tu już ładne murki, czyli spodziewam się, że ktoś tutaj już o to zadbał, skoro skoro tak wyglądają. No nie będzie to emocjonujący film. Nic tu ciekawego nie ma. Ale jak przyjedziecie z rowerem, no to pewnie tutaj traficie. Rower elektryczny powoli wchodzi mi do łba. Tutaj jaka piękna willa. Świeżutka albo odświeżona. Ogólnie ładnie. Aha, i tutaj już mamy kolejkę do naszego kempingu. No tak. Z dalszej tutaj możliwości kontynuacji jazdy jakoś poza miastem nie widać. No i co teraz?
No i tyle na dzisiaj. Więc jak widzicie, takich ścieżek rowerowych, no przynajmniej ja tutaj nie znalazłem takich, które można by e, zacząć już na kempingu. Pewnie coś by się tu znalazło innego. No ale ja nie znalazłem. I tyle. Uszanowanko. Pozdro.